E, Pytanie dwudzieste szóste. Wskaż dwa stwierdzenia, które przedstawiają najlepsze uzasadnienie zastosowania testowania eksploracyjnego. No to testy eksploracyjne są techniką w oparciu o doświadczenie, reaktywną, więc wszędzie tam, gdzie mamy jakieś formalne, jakąś specyfikację, jakieś, jakąś, jakieś, jakieś, jakąś specyfikację biznesową, techniczną, no to tam testowania eksploracyjnego nie, nie będzie. Nie będzie tutaj uzasadnieniem najlepszym, żeby je stosować. No to idziemy po kolei. Testerom nie przydzielono wystarczająco dużo czasu na zaprojektowanie, wykonanie testów. To tak, gdzie jest presja czasu, ale mamy doświadczonych ludzi, wtedy możemy zastosować test eksploracyjny. A jest prawidłowym stwierdzeniem. B. Istniejąca strategia testu wymaga użycia formalnych, czarnoskrzynkowych technik testowania. Tutaj odpowiedź B jest błędna. Wtedy pójdziemy w strategię testowania w oparciu o specyfikację, w oparciu o czarnoskrzynkowe techniki testowania. C. Specyfikacja została napisana w języku formalnym, który może być przetwarzany przez narzędzie. Znowu to nie będzie najlepsze uzasadnienie stosowania testowania eksploracyjnego, jeżeli mamy dobrą dokumentację napisaną w języku formalnym. D. Testerzy są członkami zespołu zwinnego i mają dużo umiejętności programistyczne. Również to nie będzie dobre uzasadnienie, żeby, żeby tutaj stosować testowanie eksploracyjne. No i E. Testowa-, testerzy mają doświadczenie w danej dziedzinie biznesowej i duże umiejętności analityczne. No i to jest poprawna odpowiedź. Czyli tu będą dwie, wskaż dwa stwierdzenia. Jeżeli dwie odpowiedzi poprawnie wskażecie, dostajecie jeden punkt na egzaminie i tutaj odpowiedź A i E to są poprawne odpowiedzi, czyli mamy mało, mamy doświadczenie w dziedzinie biznesowej, dużo umiejętności analityczne, mamy doświadczonych ludzi, możemy zastosować eksplorację, a do tego, jeżeli jeszcze dojdzie presja czasu, tym, tym bardziej, nie? I to jest taki element, gdzie możemy stosować testy eksploracyjne, natomiast tam, gdzie jest potrzebne formalne pokrycie, formalny język, mamy formalną dokumentację, te odpowiedzi odpadają. Tam pójdziemy w podejście proaktywne, bazujące na specyfikacji, na dobrej podstawie testów i dobrym pokryciu testowym. Więc tutaj na dwudzieste szóste pytanie poprawnymi odpowiedziami będzie odpowiedź A i E.